I trafi Konrad Szczurkowski! W takim momencie koniec! Dziękujemy!
Czołem klasa. Jestem w Starych Jabłonkach na Mistrzostwach Europy w piłce ręcznej plażowej. Przed chwilą skończył się mecz reprezentantów Polski, mężczyzn. I już muszę powiedzieć, chociaż jestem tutaj zaledwie kilkanaście minut, że niesamowicie mi się podoba. Atmosfera na trybunach, którą wam zaraz pokażę, a
W takim momencie koniec! Dziękujemy!
także to, co dzieje się poza boiskami. Oczywiście pokażę też kompleks, jak wygląda w całości, ponieważ za mną jest boisko takie boczne, treningowe. Ale to, co się tutaj dzieje, to jest naprawdę fantastyczna rzecz. Świetna atmosfera, reprezentanci różnych krajów przechodzący tutaj się po tym ośrodku, po hotelu Anders, tańczą, śpiewają, świetnie się bawią. I to jest sport, jaki ja chcę oglądać. Oczywiście nie można tym zawodnikom odmówić waleczności, tego sportowego ducha, chęci zwycięstwa,
Mogę sobie pozwolić na wiele. Ostatnia impreza moja. Tomek, Piotr, skupmy się na dopingu.
ale jednak jest to zorganizowane w zupełnie innej, takiej naprawdę wesołej, otwartej atmosferze. I moim zdaniem na tym sport powinien polegać. Nie tylko na wygrywaniu za wszelką cenę, ale też na dobrej zabawie. On po prostu ma cieszyć. Ale jestem tutaj też po to, żeby powiedzieć trochę o historii, o początkach piłki ręcznej plażowej, a jest ona o tyle ciekawa, że nietypowa, ponieważ nie ma zbyt wiele, szczególnie jeżeli chodzi o kraj pochodzenia, wspólnego z tą tradycyjną halową piłką ręczną, o której już kiedyś wam trochę opowiadałem. I dobrze się składa, nie wiem, czy dobrze tutaj widać, czy jest dobrze wykadrowane to boisko, dobrze się składa, że za mną rozgrzewa się reprezentacja Włoch. Ja się na chwilę usunę, żeby na pewno było to widać.
Ponieważ sport ten narodził się właśnie we Włoszech prawie 30 lat temu. Jest to stosunkowo młoda dyscyplina, jednak ma już, jak widzicie, jakąś tam historię i przede wszystkim bardzo prężnie się rozwija. Trzeba jej przyznać, że robi niesamowity postęp i było tak na początku i dzieje się tak przez cały czas, a te mistrzostwa, które mamy tutaj, są największymi, jakie do tej pory zorganizowano. Jak wspominałem, niemal 30 lat temu, bo w 1990 roku członek włoskiego Komitetu Olimpijskiego Gianfranco Briani wpadł na pomysł zorganizowania czegoś, co będzie podobne, jeżeli chodzi o widowiskowość, do siatkówki plażowej i miałoby zachęcić przede wszystkim do aktywności właśnie w nadmorskich kurortach ludzi na plaży i promować też piłkę ręczną, dlatego wymyślono właśnie piłkę ręczną plażową. A już 2 lata później zorganizowano pierwszy oficjalny turniej w tej dyscyplinie sportu. Rok 92, czyli rok mojego urodzenia, jest też o tyle ważny dla tej dyscypliny, że powstała wtedy pierwsza federacja, taka oficjalna piłki ręcznej plażowej. Nazywała się, przepraszam, bo nie pamiętam, Comitato Organizzatore Handball Beach. A sędzia, włoski sędzia tradycyjnej piłki ręcznej, Giampiero Masi, został osobą wyznaczoną do tego, aby stworzyć oficjalne międzynarodowe zasady tej dyscypliny. Rok 93 to pierwsze międzynarodowe zawody w tej dyscyplinie rozegrane w Rzymie, a 94 to już oficjalne przyjęcie halowej, plażowej piłki ręcznej do tego grona pod swoje skrzydła przyjęła ją Federacja Piłki Ręcznej Międzynarodowa, czyli EHF, a także oficjalnie zatwierdzono międzynarodowe przepisy, o których przed chwilą właśnie mówiłem. Jak widać, dyscyplina od początku swojego istnienia rozwija się bardzo dynamicznie, bo już 4 lata po w ogóle pierwszych pomysłach istniały krajowe federacje, istniały międzynarodowe przepisy, była zatwierdzona przez EHF, Międzynarodową Federację Piłki Ręcznej. W 95 roku z kolei odbyły się pierwsze mecze między reprezentacjami krajów. Miało to miejsce na turnieju w Brazylii, w Rio de Janeiro, z tego co dobrze pamiętam, czyli tak naprawdę kolebce sportów plażowych, miejscu, które jest kojarzone wyłącznie z plażą, siatkówką plażową, piłką nożną plażową, z Copacabaną, czyli coś, co po prostu ma taki swój prestiż, jeżeli chodzi o te sporty plażowe, i zmierzyły się tam reprezentacje Brazylii, Argentyny, Włoch i muszę sprawdzić Portugalii, co pokazuje, że piłka ręczna plażowa nie do końca pokrywa się z tą halową, jeżeli chodzi o właśnie tradycję i też o technikę, zasady gry.
bo wcale nie wywodzi się od tej, tak bezpośrednio od tej halowej odmiany. Jest to odmienna dyscyplina, której trzeba się tak naprawdę uczyć od początku. Jeżeli chodzi o dalszy rozwój dyscypliny, 98 rok to pierwsze mistrzostwa kontynentalne miały miejsce w Ameryce Południowej, również w Brazylii, ale dotyczyły obu Ameryk. Były to mistrzostwa panamerykańskie. Rok 2000 to pierwsze mistrzostwa Europy, 2004 mistrzostwa Azji, a 2013 Oceanii. W 2004 roku odbyły się również pierwsze oficjalne mistrzostwa świata. Warto dodać, że w 2001 roku piłka ręczna plażowa została włączona do programu Igrzysk Nieolimpijskich, które odbywały się w Japonii, a 16 lat później we Wrocławiu podczas The World Games 2017 w Polsce właśnie miała największą, po żużlu oczywiście, oglądalność telewizyjną, co jest bardzo dużym, naprawdę ogromnym sukcesem, nie tylko organizacyjnym, jeżeli chodzi o stronę polską, ale też sukcesem ogólnie tej dyscypliny i zapoczątkowało to starania, aby stała się ona dyscypliną oficjalnie olimpijską i była traktowana, była w programie Igrzysk Olimpijskich. Są szanse na to, że będzie to już w 2024 roku w Paryżu i ta decyzja ma zapaść do końca tego roku, z tego co dobrze pamiętam, i myślę, że tego typu turnieje właśnie tak dobrze zorganizowane, tak duże i z tak świetną publicznością jak Mistrzostwa Europy w Starych Jabłonkach mogą bardzo temu pomóc i władze Związku Piłki Ręcznej w Polsce nie ukrywają, że jest to jedna z kluczowych imprez, która może na to wpłynąć. Dobra, trochę zmieniłem scenerię, bo mamy ładne okoliczności przyrody, jeziorko, a za mną jest główna arena, czyli pierwszy kort tych mistrzostw. I pewnie się dziwicie już na samo słowo kort, ale w sumie nie powinniście, bo plażowa piłka ręczna ma wbrew pozorom dosyć dużo wspólnego z tenisem, ale o tym za chwilę. Zacznijmy od tego, że gra toczy się do dwóch wygranych setów, a nie tak jak w klasycznej piłce ręcznej, czyli po prostu wynik spotkania. Tam mamy co prawda dwie połowy, ale liczy się wynik końcowy. Tutaj mamy sety. Każdy trwa po 10 minut i gra się do dwóch wygranych setów, czyli jeżeli wygramy pierwszego seta 20-8, a drugiego przegramy 22-20, to i tak jest 1-1 dalej. I trzeba grać serię rzutów karnych, tutaj się to nazywa shootoutów, które polegają na tym, nie są to takie tradycyjne rzuty karne z linii, choć takie w tym sporcie też występują, o tym za chwilę, tylko rzut karny polegający na Podaniu piłki od bramkarza do zawodnika rzucającego, czyli taki, można powiedzieć, taka kontra i rzut. Shootout może być wykonany za 2 punkty w momencie, kiedy albo bramkarz trafi bezpośrednio z bramki do bramki, albo rzut będzie oddany w powietrzu, takim alley-oopem, czyli zawodnik najpierw wyskoczy, potem złapie piłkę i dopiero odda w powietrzu rzut. Jest to bardzo trudne. Będąc w tym miejscu, muszę powiedzieć, że właśnie dyscyplina ta jest nastawiona na widowiskowość, ponieważ są tutaj też bramki za 2 punkty. Bramki ocenione przez sędziego jako tak zwane spektakularne są za 2 punkty, więc pozwala to, czy jakby nawet nie tyle pozwala, co wymusza trochę taką ładną, efektowną grę, a nie tylko skuteczną. Gra się 4 na 4, gra się 4 zawodników na 4 z bramkarzami, ale kiedy jesteśmy przy piłce, drużyna atakująca gra z tak zwanym wlotkiem. Pozycja wlotka to jest człowiek, który wchodzi na zmianę za bramkarza, a więc gra się z pustą bramką i z wlotkiem, którego bramki również liczone są za 2 punkty, niezależnie od tego, w jaki sposób będą zdobyte. Jeżeli chodzi o tą ocenę bramek spektakularnych, kiedyś podobno było to trochę inaczej i zależało to wyłącznie od interpretacji sędziego. W tym momencie za 2 liczą się bramki wyłącznie zdobyte z obrotem, który też gdzieś tam na pewno na tym filmie pokażę, albo właśnie te zdobyte alley-oopem, czyli rzut wykonany już w powietrzu, w sensie chwyt piłki wykonany już w powietrzu i rzut, zanim się oczywiście upadnie. Jest to sport mniej kontaktowy niż klasyczna piłka ręczna, ponieważ tutaj jakieś faulowanie takie ostre, tak jak na hali, jest zabronione. Jeżeli chodzi o jeszcze inne różnice, tak jak mówiłem, gra się sety, więc to jest to podobieństwo do tenisa. Gra się 2 razy po 10 minut i wydawałoby się, że jest to krótko, ale uwierzcie mi, 10 minut biegania po piasku, po boisku, które wymiarami przypomina kort tenisowy. Ja teraz dokładnie nie pamiętam, ale to jest chyba 28 metrów długości. To naprawdę, naprawdę robi wrażenie. Nie wiem, czy próbowaliście kiedyś grać w siatkówkę plażową, jak nie, to spróbujcie, bo to jest chyba jeszcze gorsze, ponieważ trzeba biegać do przodu, do tyłu, cały czas do przodu, do tyłu. Choć co prawda są stosowane zmiany bardzo częste, tak jak w piłce ręcznej klasycznej są zmiany takie hokejowe, więc często ci zawodnicy się zmieniają i mają kiedy odpocząć, ale niemniej jest to bardzo wyczerpująca dyscyplina i pewnie dlatego też gra się, nazwijmy to, tak krótko.
O czym jeszcze chciałem powiedzieć? O bramkach spektakularnych powiedziałem, o wymiarach boiska mniej więcej powiedziałem, ale to wyświetlę Wam grafikę. Powiedziałem o zmianach, powiedziałem o bramkach za dwa. O rzutach karnych jeszcze nie powiedziałem. Tak, bo są też klasyczne rzuty karne, czyli po prostu tak jak normalnie w szczypiorniaku, jeżeli podczas rzutu wydarzy się faul, jest dyktowany normalny rzut karny, czyli taki z linii, nie z podania od bramkarza, także tutaj niczym to się od halowej ręcznej nie różni. Tyle o przepisach. Chciałem powiedzieć o moich odczuciach, bo naprawdę ja się w tym sporcie tak od pierwszego wejrzenia zakochałem. Bardzo mi się spodobał. Jak spróbowałem pierwszy raz na pikniku olimpijskim sobie porzucać, pokręcić te obroty, to naprawdę było to trudne, choć gdzieś tam z czasem, jako że mam jakieś tam delikatne obycie z piłką do ręcznej, złapałem to, jak to powinno się wykonywać, ale po prostu ten luz, ta taka właśnie energia, to co postaram się Wam pokazać tutaj, choć pogoda dzisiaj nie jest aż tak plażowa, jak się spodziewałem i na pewno nie będzie to aż tak łatwe do pokazania. Ci zawodnicy, którzy tak się świetnie bawią, tutaj są w koło. Ale jednak oddaje to atmosferę tego sportu, który niesamowicie mi odpowiada, i atmosferę na trybunach, która niesamowicie mi odpowiada, dlatego bardzo spodobał mi się ten sport i mimo tego, że miałem bardzo mało czasu, to postanowiłem tutaj przyjechać choćby na chwilę, bo dosłownie będę tu maks godzinę, a musiałem prawie 3 jechać z Warszawy i tyle samo będę musiał wracać, tylko po to, żeby choć na chwilę to zobaczyć, bo uważam, że warto, bo uważam, że fajnie nakręcić z tego miejsca materiał, że jest to gigantyczna impreza, która bardzo może pomóc w promocji i tej dyscypliny, i Polski jako organizatora tego typu imprez, bo przecież nie słyniemy z jakichś tam plaż czy sportów plażowych na świecie, więc warto, naprawdę warto tutaj Polskę pokazywać. A jesteśmy w Starych Jabłonkach, czyli miejscu trochę wypromowanym przez siatkówkę plażową w hotelu Anders, który właśnie organizuje bardzo często duże turnieje związane z siatkówką plażową, między innymi World Toury. I takim celem Związku Piłki Ręcznej w Polsce jest, aby to miejsce trochę odkojarzyć, nazwijmy to tak może nieładnie, i żeby piłka ręczna też zagościła tutaj na stałe. Także ja jestem jak najbardziej za. Nie byłem co prawda na World Tourze w siatkówkę, ale jestem tutaj i mega, mega mi się podoba. Także co, pokażę Wam pewnie jeszcze jakieś wstawki z meczów, czy tutaj z kampusu, jak to wszystko wygląda i bądźcie ze mną i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Oh, it's stolen. Chance here for Hungary, and it's in. Oh, goodness me. Still 7 seconds left here. Still time. One more point will do it. Ball out to the right wing. Saved again. Rebound. In. And it's on time. And Denmark are the European champions. Oh, what a finish. What an incredible finish. Oh, how do you sum it up?
All that matters is that Denmark are the women's beach handball Euro champions in 2019. Oh my goodness me.
Okej, Mistrzostwa Europy w Starych Jabłonkach już za nami. Ja Was od razu przepraszam, że nagrywam w takich warunkach. Niestety nie za bardzo mam czas, żeby zrobić to inaczej. Jestem w drodze do pracy, jest godzina 6:30 i nagrywam na postoju, dlatego że już sprawdziłem i w czasie jazdy bardzo telepie. Niestety mam słaby uchwyt na telefon, więc będę nagrywał w taki sposób. I co można powiedzieć? Tak jak powiedziałem, mistrzostwa dobiegły końca i największym wygranym jest tutaj reprezentacja Danii, która zdobyła dwa złote medale, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Dunki w finale pokonały reprezentację Węgier, natomiast trzecie miejsce zajęły Holenderki, a w rozgrywkach mężczyzn pierwsze miejsce Dania, drugie Norwegia, trzecie również znowu na podium reprezentacja Węgier. Jeżeli chodzi o polskie drużyny, zaprezentowały się z dobrej strony, choć oczekiwania u pań były troszkę większe chyba. Zacznijmy więc może od nich. Polki zajęły 12. miejsce i mimo tego, że trener Marek Karpiński na konferencji przed mistrzostwami mówił, że nie zapowiada walki o medale, pomimo tego, że Polki na poprzednich mistrzostwach Europy zdobyły srebro, bo konkurencja jest bardzo duża i jest bardzo dużo niewiadomych w plażowej piłce ręcznej kobiet, to trochę można powiedzieć, że ten wynik jest, myślę, że dla wszystkich i dla kibiców, i dla zawodników lekkim rozczarowaniem. Ale nie można tutaj mówić o złej grze. Naprawdę zadecydowały detale. Dziewczyny walczyły bardzo dzielnie, ambitnie do końca i w kilku meczach po prostu zabrakło trochę szczęścia, gdzieś wkradł się jakiś błąd techniczny, słupek, poprzeczka, zły chwyt, podanie i zrobił się taki wynik, jaki się zrobił. Formuła mistrzostw była taka, że były dwie fazy grupowe. Najpierw pierwsza, potem z niej awansowało się do kolejnej i w tej kolejnej fazie grupowej Polki były z zerowym dorobkiem, ponieważ wszystkie drużyny, które znalazły się w tej samej grupie z nimi, wygrały z nimi mecze w poprzedniej rundzie, dlatego Polki startowały jakby z zerowego poziomu i miały dużo, dużo trudniej, jeżeli chodzi o walkę o awans do najlepszej ósemki. Dlatego im się to nie udało i ostatecznie zajęły 12. miejsce, ale ja uważam, że pokazały się z dobrej strony i naprawdę można liczyć na tę reprezentację w przyszłości. Jeżeli chodzi o mężczyzn, nasi chłopcy zajęli 7. miejsce.
I oni z kolei sprawili lekką niespodziankę, ponieważ nigdy wcześniej nie awansowali do najlepszej ósemki turnieju. Było to zaskoczenie dla wszystkich, również dla nich. I wszyscy zgodnie twierdzą, że ta drużyna się dopiero rodzi, że ona powstaje i że jeszcze nas zaskoczy, jeszcze będziemy mogli podziwiać ich najlepszą grę, która jeszcze nie przyszła. Mam na to nadzieję, bo naprawdę świetnie się to oglądało, tą atmosferę, tą walkę, charakter. Fajna grupa chłopaków i warto, żeby śledzić ich losy, poczynania i sprawdzać, co się w tej plażowej piłce ręcznej dzieje.
Wielkie brawa! Francja, France! Polska, Poland! Merci beaucoup!
Z takich ważniejszych rzeczy chciałem jeszcze powiedzieć, że niestety turniej był bardzo udany, naprawdę świetnie zorganizowany, ale wydarzyła się jedna przykra, straszna rzecz, tragedia wręcz, ponieważ w jeziorze Szeląg Mały, które znajduje się nieopodal, które zresztą widzieliście na tym filmie w poprzednim ujęciu, utonęła rosyjska zawodniczka, 20-letnia. Więc proszę Was, są wakacje, uważajcie, bo jakaś tam swobodna, wakacyjna, luźna atmosfera skłania do tego, aby, nie wiem, skoczyć sobie do wody na przykład. Uważajcie ostrożnie, jak nie znacie terenu, dna, nie róbcie tego, bo szkoda, po prostu szkoda waszego zdrowia i życia. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście ze mną, za to, że jesteście ze mną przez cały ten czas, że śledzicie mnie na Facebooku, Instagramie, choć ja Instagrama tak średnio używam, ale głównie na Facebooku, że oglądacie te filmy, dajecie łapki, komentujecie, że uczestniczycie w tym, co ja wam proponuję, choć ja wiem, że ten blog czy ten kanał nie ma takich zasięgów, jakie bym chciał, ale to spokojnie, wszystko przyjdzie z czasem, myślę, że wszystko idzie w dobrą stronę, a przede wszystkim na razie skupiam się na treści, potem gdzieś tam z czasem na pewno będę skupiał się też na marketingu, ale fajnie, że jesteście, że dajecie mi takiego pozytywnego kopa, że reagujecie na to, co ja udostępniam, jak was zaczepiam jakimiś tam, nie wiem, zagadkami, grami, zabawami. Mam nadzieję, że wkrótce uda mi się zorganizować spotkanie ze zwycięzcą ostatniego konkursu, z Jackiem, nagrać pierwszy odcinek z gościem na kanale. Już mam kilka dogadanych, można powiedzieć, tak, propozycji z udziałem gości, ale są to goście gdzieś tam związani ze światem sportu. Tutaj to będzie pierwszy gość taki z widzów.
I to myślę, że też jest fajny pomysł. Mam nadzieję, że powiecie mi, co o tym sądzicie. Także Jacek, dogadamy się spokojnie już tam gdzieś w wiadomości prywatnej. I co? Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Bądźcie dalej, śledźcie ten kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Czołem!